This is our mission, to be heralds of hope,
Naszą misją jest bycie zwiastunami nadziei.
to give hope to others through our service and sacrifice.
Niesienie nadziei do innych ludzi poprzez naszą służbę i poświęcenie.
We lift up the family.
Umacniamy rodziny i wiarę, wspieramy bezbronnych i prześladowanych.
We lift up the vulnerable. And today, in a special way, we lift up our voices in thanksgiving.
A dziś zabieramy głos, by w szczególny sposób wyrazić wdzięczność Bogu.
Our Lord has given us a new Holy Father to shepherd his church.
Pan dał nam nowego Ojca Świętego, nowego pasterza Kościoła.
And the Knights of Columbus, each of us, is proud to stand with His Holiness Pope Leo XIV.
Rycerze Kolumba, każdy z nas z dumą stoi u boku Jego Świątobliwości papieża Leona XIV.
14 calling once again, where his namesake responded to the modern world, he is responding to postmodern.
Dziś papież Leon XIV także wzywa nas do działania. Podczas gdy jego imiennik odpowiadał na modernizm, Leon XIV odpowiada na postmodernizm.
Today,
Obecnie mówi się, że prawda nie istnieje, że ludzka natura jest tym, za co ją uznamy i że sama wiara nie ma znaczenia.
truth doesn't exist, that human nature is what and that faith itself is irrelevant. But these are lies, and lies have consequences.
To są kłamstwa, a kłamstwa mają swoje konsekwencje.
You can see it in the suffering and the division that's all around us.
Widać je w cierpieniu i podziałach dookoła.
And there's only one path forward.
Jest tylko jedna droga.
Pope Leo has said now is the time to joyfully proclaim to the world, look to Christ, come closer to him.
Jak powiedział papież Leon XIV, czas na to, by z radością ogłosić światu: patrz na Chrystusa. Zbliż się do Niego.
And the Knights of Columbus will do exactly that.
Właśnie to zrobią rycerze Kolumba.
In this world of deep confusion of the deepest questions, we will make clear everything we do, Jesus Christ is the answer.
W świecie, który pogubił się w najważniejszych pytaniach, we wszystkim, co robimy, stawiamy sprawę jasno. Odpowiedzią jest Chrystus. Nadzieja pochodząca od Chrystusa zainspirowała księdza McGivneya i pierwszych rycerzy do wyrażenia wiary przez uczynki.
And the first Knights to put their faith in action. 143 years later, we've taken our mission to heights they could not have imagined.
143 lata później wznieśliśmy naszą misję na poziom, jakiego pierwsi rycerze nie mogliby sobie nawet wyobrazić.
Last year, we dedicated 48 million hours to serving others.
W zeszłym roku poświęciliśmy służbie innym 48 milionów godzin.
And our brother knights donated a record-breaking $197 million to those in need.
Nasi bracia podarowali potrzebującym rekordową sumę 197 milionów dolarów.
Behind these numbers are countless acts of quiet service.
Za tymi liczbami stoi niezliczenie wiele aktów cichej służby.
Through Knights of Columbus Coats for Kids, we've now given 1.6 million winter jackets to children in need.
W ramach rycerskiego programu Kurtki dla dzieci podarowaliśmy dzieciom w potrzebie już ponad 1 600 000 kurtek i ustanowiliśmy rekord rozdanej liczby kurtek w ciągu jednego roku.
And we just set a new record for the most coats given in a single year.
Podjęliśmy współpracę z Protez Foundation, by dać im protezy.
Protest to donate prosthetics. A young Ukrainian woman, Tetiana Sahai, lost her foot
Młoda Ukrainka, Tetiana Sachajdak, straciła stopę na skutek ataku powietrznego.
Now all she wants is to return to the life she led before.
Teraz chciałaby powrócić do dawnego życia.
And with our help, she's able to do just that.
Z naszą pomocą stało się to możliwe.
She's traveling to Minnesota this week to receive her prosthetic foot.
W tym tygodniu leci do Minnesoty, gdzie otrzyma protezę.
But before she heads there, she came here to be with us.
Ale zanim tak się stanie, przyleciała tu do nas, by być w tym dniu z nami.
Tetiana, your courage and resilience are inspiration.
Tetiano, twoja odwaga i odporność są dla nas inspiracją.
We pray for an end to the war in Ukraine.
Modlimy się o koniec wojny w Ukrainie.
But so long as the war continues, we'll be there for those who suffer.
Tak długo, jak długo trwa wojna, będziemy razem z tymi, którzy cierpią.
We're still bringing emergency supplies to refugees through our KofC charity convoys.
Dzięki naszym konwojom miłosierdzia nadal dostarczamy produkty pierwszej potrzeby.
And our KofC Mercy Centers are still serving those who've lost everything.
Nasze centra miłosierdzia nadal służą tym, którzy stracili wszystko.
In both these efforts, our Ukrainian and Polish knights have done extraordinary work.
Ukraińscy i polscy rycerze wykonali niesamowitą pracę. Pokazali heroiczne miłosierdzie.
They have shown heroic charity. And as a sign of our enduring support, Archbishop Lori visited Ukraine again last year.
Na znak naszego nieustającego wsparcia arcybiskup Lori w zeszłym roku ponownie udał się do Ukrainy.
He prayed at the site of the Bucha massacre, where hundreds of civilians were brutally murdered, including many children.
Modlił się w miejscu masakry w Buczy, gdzie zamordowano setki cywilów, w tym wiele dzieci. Spotkał się z grupą wdów i sierot, podarował kurtki dzieciom poległych żołnierzy.
He also met with a group of widows and orphans, and he gave coats to the children of fallen soldiers. Before he left, the supreme chaplain delivered a message that bears repeating.
Zanim odjechał, najwyższy kapelan wypowiedział słowa, które są stale powtarzane.
He said, and I quote, "This war may try to destroy your homes, communities, and peace, cannot destroy your identity as a temple of the living God.
Powiedział: ta wojna może niszczyć wasze domy, wspólnoty i burzyć pokój, ale nie może zniszczyć waszej tożsamości. Wszyscy jesteście świątyniami żywego Boga.
You are his people, and he walks with you every step of this difficult
Jesteście Jego ludem, a On jest z wami na każdym kroku tej trudnej drogi.
Pro-life laws are urgently needed, but at the end of the day, laws alone won't build a culture of life.
Rozpaczliwie potrzebujemy prawa stojącego w obronie życia, jednak samo prawo nie wystarczy do zbudowania kultury życia.
The most important thing we can do right now is to redouble our support for mothers and children.
Najważniejszym, co możemy teraz zrobić, jest zwiększenie wsparcia dla matek i dzieci.
For decades, councils across the country have funded pregnancy resource centers.
Od dziesięcioleci rady lokalne w całych Stanach wspierały ośrodki dla kobiet w ciąży, ale w ostatnich latach zrobiliśmy jeszcze więcej.
But in recent years, we've stepped up our efforts.
W ramach programu ASAP, pomoc i wsparcie po porodzie, działamy aktywnie w całym kraju.
We're doing more than ever through ASAP, aid and support after pregnancy. A recent study showed that 60% of abortion-minded women say they'd choose life if they just had more material and emotional support.
Ostatnie badania pokazują, że 60% kobiet, które opowiada się za aborcją, twierdzi, że wybrałoby życie, gdyby otrzymało materialne i emocjonalne wsparcie.
ASAP is our answer.
Dlatego potrzebujemy programu ASAP.
We're helping give diapers and baby formula to moms who can't afford them, and pack-and-plays to families that need them.
Dajemy pieluchy i artykuły dla niemowląt matkom, których nie stać na ich zakup. Dajemy dziecięce łóżeczka rodzinom, które ich potrzebują.
And we're even helping connect new parents with jobs and training to support their growing Families.
Pomagamy rodzicom w powrocie do pracy i wspieramy zakładanie rodziny. ASAP odpowiada na realne potrzeby.
ASAP is meeting real needs. Last year alone, we donated a new record of more than $6 million to pregnancy resource centers.
Tylko w zeszłym roku przekazaliśmy rekordowe ponad 6 milionów dolarów na ośrodki wsparcia dla kobiet w ciąży, a w ciągu 3 lat 17 milionów dolarów na pomoc matkom i dzieciom.
All told, in just 3 years, we have now given more than $17 million to help mothers and children. But we're also helping men step up to become the leaders that women and children deserve.
Zawsze będziemy wspierali matki i dzieci, ale pomagamy też mężczyznom przekraczać siebie i stawać się liderami, na jakich kobiety i dzieci zasługują.
The truth is that too many men act like boys.
Prawda jest taka, że zbyt wielu mężczyzn zachowuje się jak chłopcy.
That's not what society needs.
Nie tego potrzebuje nasze społeczeństwo.
We don't need boys.
Nie potrzebujemy chłopców.
Women need husbands.
Kobiety potrzebują mężów, dzieci potrzebują ojców, a my wszyscy potrzebujemy, żeby mężczyźni zachowywali się jak mężczyźni.
Children need fathers. And we all need men to act like men. Father McGivney knew this, and he created the Knights of Columbus to give men a place to pursue greatness.
Ksiądz McGivney o tym wiedział. Założył Rycerzy Kolumba, by dać mężczyznom przestrzeń do wzrastania.
More than 140 years later, we are still helping men grow as husbands and fathers.
Ponad 140 lat później nadal pomagamy im dorastać do roli mężów i ojców, a obecnie skupiamy się na kolejnym pokoleniu.
Now we're focused on reaching the next generation. This is the reason we started CORE.
Służy temu inicjatywa CORE.
A small group setting gives men a place to embrace the mission for which they were made, the mission that God Himself has uniquely given to them.
Spotkania w małych grupach dają mężczyznom możliwość rozeznania powołania, dla jakiego zostali stworzeni. Powołania, które sam Bóg dał każdemu z nich.
CORE is a place to deepen our faith together with friends and brother knights.
CORE jest przestrzenią pogłębiania naszej wiary. Wspólnie z przyjaciółmi i braćmi rycerzami jest naszą odpowiedzią na odosobnienie i zagubienie poczucia sensu, z jakimi obecnie mierzy się wielu mężczyzn.
And it's our answer to the isolation and loss of purpose that so many men struggle with today.
Zachęcam każdą radę do podjęcia inicjatywy CORE.
We have a wealth of material that will help it succeed in your parish.
Mamy wiele materiałów, które pomogą jej odnieść sukces w waszych parafiach.
Thanks to our partnership, cherished initiatives is our Pilgrim Icon.
Jedną z naszych najpiękniejszych inicjatyw jest program peregrynacyjny.
This year marks the 350th anniversary of the apparitions of the Sacred Heart to St.
W tym roku obchodzimy 350-lecie objawień świętej Małgorzaty Marii Alacoque.
Margaret Mary Alacoque. So in January, we launched a new pilgrim icon of the Sacred Heart of Jesus.
Z tego powodu w styczniu rozpoczęliśmy peregrynację obrazu Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Devotion to the Sacred Heart was dear to Father McGivney, and Pope Francis dedicated his last encyclical to the Heart of Christ.
Nabożeństwo do Serca Pana Jezusa było bliskie księdzu McGivneyowi. Papież Franciszek poświęcił Sercu Chrystusa swoją ostatnią encyklikę.
Our new pilgrim icon has been a focal 5,000 prayer services so far, which have gathered half a million.
Nasz najnowszy program peregrynacyjny jest już kluczowym powodem ponad 5000 spotkań modlitewnych, które zgromadziły ponad 500 000 wiernych.
I urge every knight to join this effort, and I encourage you to consecrate your family and your home to the Sacred Heart of Jesus.
Zapraszam każdego rycerza do dołączenia. Zachęcam Was do powierzenia Waszych rodzin i Waszych domów Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. To nabożeństwo odkrywa wieczną obietnicę, jaką złożył nam Bóg.
This devotion speaks to the timeless promise that God has made to us. In the Sacred Heart, we see the limitless love of Jesus Christ, and we find the courage to love with the heart of the Father.
Dzięki sercu dostrzegamy bezgraniczną miłość Jezusa Chrystusa i znajdujemy odwagę, by kochać ojcowskim sercem.
We welcomed more than 96,000 new Knights Columbus.
Tylko w zeszłym roku powitaliśmy ponad 96 tysięcy nowych rycerzy.
And all told, we now have more than 2.1 million members spread across nearly 17,000 councils in North America, Europe, and Asia.
Jak już mówiłem, obecnie mamy 2 miliony 100 tysięcy członków zgromadzonych w blisko 17 tysiącach rad w Ameryce Północnej, Europie i Azji.
I'm grateful to those of you who invited someone to join last year.
Jestem wdzięczny każdemu rycerzowi, który w zeszłym roku zaprosił w nasze szeregi przynajmniej jedną osobę.
And I renew my call for every knight to invite two men to join us next year.
Ponawiam moje wezwanie. Niech każdy rycerz zaprosi do dołączenia do nas dwóch mężczyzn w nadchodzącym roku.
In the United States, we need to. The Lord is at the center of all we do.
Pan stoi w centrum wszystkiego, co robimy.
And after 143 years, he continues to guide the Knights of Columbus.
Po 143 latach wciąż prowadzi rycerzy Kolumba.
We have come further than Father McGivney ever imagined, but we have only gone where Christ has called us to go.
Zaszliśmy dalej, niż ksiądz McGivney mógłby sobie wyobrazić. Ale doszliśmy tylko tam, dokąd wezwał nas Chrystus.
Now he's calling us to go even further, and we are ready.
Teraz woła do pójścia jeszcze dalej. A my jesteśmy na to gotowi.
Like every generation that came before us, we will move forward in charity, unity, and fraternity.
Podobnie jak pokolenia przed nami ruszamy z miłosierdziem, w jedności i w braterstwie.
We will serve our Lord by serving others.
Będziemy służyć naszemu Panu poprzez służbę innym ludziom i będziemy się dla nich poświęcać, tak jak On poświęcił się dla nas.
We will sacrifice for them like he did for us. It is an honor to join all of you in this great work.
Zaszczytem jest uczestniczenie z wami w tej misji.
Now let's put our faith into action once again as heralds of hope in all we do.
Wyraźmy teraz naszą wiarę przez uczynki. We wszystkim, co robimy, bądźmy zwiastunami nadziei.
Vivat Jesus!